Siemaneczko. Po namowach paru osób postanowiłem zrobić coś, czego nie robiłem od dawna, czyli wejść sobie na Twittera. <clears throat> I co ciekawego znalazłem? Otóż jedno z pierwszych to post Isamu, czyli ciekaw, ile jeszcze nowych influencerek buduje lub budowało fundamenty swojej kariery na skrajnym kurestwie. Tylko pytanie, czy skrajnym kurestwem on nazywa dosłownie dabanie dupy gdzieś za winklem, tak jak chociażby Marta Linkiewicz, czy ma na myśli tak zwane przeze mnie ekurestwo, czyli pokazywanie co nieco na kamerkach, zdjęciach, OnlyFansy, te sprawy. Jak chociażby, nie wiem, Weronika Bielik chociażby, współzałożycielka Spotlight Agency. I teraz pytanie, dlaczego mi się to wyświetliło? Ano dlatego, że patrzcie, kto tu się pojawił. Co za przypadek. No, pisanie takich rzeczy to skrajne kurestwo. O, i tutaj dobrze pisze, że normalizacja... Oczywiście ja już tutaj się odniosłem, bo widziałem ten post wcześniej, ale postanowiłem sobie nagrać. Normalizacja skrajnego kurestwa to skurwysyństwo. Co tu leci dalej? Dlatego przestań normalizować swoje zachowanie i odczep się od czyjegoś. No to chyba raczej Zesraśko normalizuje złe zachowania, takie jak chociażby no takie rzeczy. Zresztą zwróćcie uwagę na jedną rzecz, o co chodzi z tym całym ekurestwem, puszczaniem się i tak dalej, i tak dalej. Postawcie się teraz w sytuacji faceta, tak? Wyobraźcie sobie, że wszystko ładnie, pięknie, że zaprasza jakąś na randkę, stawia obiad i tak dalej. Dosyć mocno się stara, żeby wszystko tutaj wyszło, tak? Żeby w ogóle mógł tam rozebrać coś, zobaczyć i podziałać i tak dalej. Podczas gdy dziewczyna sama siebie wycenia swoją nagość za jakieś $10. Rozumiecie to? I tutaj jest właśnie ten problem. Inny paradoks jest taki, że ona mocno zaniża swoją wartość, ale w swoim mniemaniu ona ją sobie będzie zawyżać. Dlaczego? Wspominałem wam podczas swojego podcastu, tej pierwszej części o kryzysie na rynku matrymonialnym, nie? A dokładniej, to jest w sumie przedostatni film tutaj. Kryzys na rynku matrymonialnym, część pierwsza, różnice między kobietą a mężczyzną.
Tutaj szkopuł jest taki, że tak jak wtedy mówiłem, nie ma to znaczenia dla naszego portfela, czy dostaniemy 1 000 000 złotych od jednej osoby, czy złotówkę od miliona osób, tak? W sensie tutaj mówimy o kwestii przelewu, bo gotówkowo to wiadomo, że będzie problem. Ale i tak samo jest w przypadku tego, jak kobiety postrzegają atencję. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli dostają od masy męskich pizd atencję, jakieś wychwalanie pod niebiosa, że o, jaka ty wspaniała, cudowna i tak dalej, i tak dalej, to dla niej jest to równoznaczne z tym, jeżeli jakaś topka męska, jacyś faceci ze światowej topki wartości, jeżeli chodzi o rynek matrymonialny, powiedzieliby, że na przykład jest ładna. Ona to traktuje na równi, mimo dlatego, że to jest zupełnie co innego. O. I coś tam. Chuj cię to obchodzi, chuj cię to powinno obchodzić. Dopóki nie robią krzywdy innym, to chyba inna sprawa. No i tutaj jest właśnie ten problem, że robią krzywdę. Dlaczego? Bo jest to generalnie złe zachowanie, które prowadzi do tego, że kobieta będzie po prostu miała większe ciągoty do zdrady. Dlaczego? Jeżeli dajmy na to, że trafi się jakiś desperat, który związałby się z OnlyFansiarą, to w momencie, kiedy zaczęłaby się jakaś kłótnia, ona by zaczęła go zlewać, miałaby go kompletnie w dupie. Dlaczego? Bo ona dostanie atencję od tysiąca frajerów, którzy jeszcze zapłacą jej za to, żeby chociażby żeby do któregoś z nich napisać i pokazać co nieco, tak? I mało tego, że takie normalizowanie takiego zachowania jeszcze źle wpływa na facetów, bo oni też celowo będą zaniżać swoją wartość, będą wypierać się takich swoich typowo wartościowych cech, tylko i wyłącznie po to, żeby im słodzić. A ciekawe jest to, że pod tym postem Isamu tutaj wtrąciła się Natsu. Nie żeby coś, ale ona swego czasu na kamerce występowała. Znaczy tam w 2017, nie? <coughs> No. Także tutaj już co niektórzy wyłapali tą kwestię, nie? I ja już też nawet powiedziałem, że tutaj kulturalnie podpowiem, że tym właśnie tutaj nie potrafiłem napisać. Rzuciłem publicznie, rzuciłaś. Chodziło mi o to, że rzuciłaś publicznie pewną sugestię. Innymi słowy, złapałaś się w pułapkę. Tak, bo to swego czasu jest pułapka, że właśnie takie typowe OnlyFansiary się tutaj mogą zesrać i osoby, które ich popierają, tak? O, tutaj taka Maja, ale ty próbujesz być na siłę zabawny. Może zajrzyjmy sobie do niej. Co my tu mamy?
Mamy Telegram. Nie żeby coś, ale na Telegramie też są właśnie takie kanały typu próbeczki, nie? Coś takiego. O! No proszę, kogo my tu mamy? Może nie będę dalej. O, czekaj, co tutaj było? Bo tu był jakiś temat. Zostaję żugajką. Chyba wiecie, kim jest żugaj, prawda? No właśnie. No, ale tutaj takie podsumowanie jeszcze tutaj dawałem, że wchodząc w polemikę, sama się nazwałaś kurwą. Próbując odpowiedzieć, przyszyłaś sobie łatkę. <coughs> No, o to w tym tak naprawdę chodzi, tak? No. I tutaj też się między innymi odniosłem, nie, że spoko, skoro samo kurwienie jestem w stanie zaakceptować, a ja nie. Powiem wprost, jakaś laska jest rozwiązła, na długoterminowy związek wypad. Ma OnlyFansa? Wypad. Ja nie będę się cackał z kimś takim. Dlaczego? Bo za chwilę powie, że spoko, to wypierdalaj. I będzie szukać atencji u masy zaślinionych spermiarzy. O to w tym tak naprawdę chodzi. Tu, akceptacja oznacza pozytywny stosunek. Chodziło raczej o tolerowanie. Nie. Za sprawą feministek próbuje się to normalizować, wręcz akceptować, żeby to było jako coś normalnego, tak? No. O, tutaj jest wyjaśnienie. Kamerki to nie kurestwo, Roxa tu. Kamerki to kurestwo, pokazywanie pizdy za kasę to skrajne kurestwo. Nie, ja to nazywam e-kurestwem. Moim zdaniem jest bardziej adekwatne. Niestety, prekursorką tego nieszczęsnego zachowania jest Fagata. I nie zapominajmy, że wykorzystała Stu dla własnych korzyści i zasięgów. Nie. Kto miał takie pseudo-OnlyFansowe konto przed Fagatą? Zanim Fagata pokazała swoją prawdziwą naturę. Przypominam. To może sobie wejdźmy na Instagrama i sobie sprawdźmy co nieco. Tak? Tutaj jedna osoba, którą swego czasu obserwowałem, teraz mam w dupie, tak? All my links. Tak? Tutaj jest o tyle dobra, że ma combo wszystkich, nie? Tutaj jakieś Minfans, OnlyFans, MyStar, to jest taki polski odpowiednik. Tak? O. Weronika Bielik. Współzałożycielka Spotlight. Tak? Swego czasu też miała swoją stronkę. Teraz widzę, że już z tego nawet zrezygnowała.
Także no sorry bardzo, nie? Ale najśmieszniejsze z tego wszystkiego jest to, nie? O, ale to jest właśnie dobre, nie? Że to było chamskie ze strony Isamu, tak? Tylko problem jest taki właśnie, tak jak tutaj napisałem, nie? Że nazywanie czegoś dosadnie nie jest przejawem chamstwa, tylko bycie po prostu dosadnie szczerym, tak? <clears throat> No przepraszam bardzo, jeżeli widzimy, że ktoś coś kradnie, to nazwanie tej osoby złodziejem to jest chamstwo? No nie. Jeżeli byliśmy świadkami tego, że ktoś pozbawi kogoś życia, to jest chamstwem nazwanie kogoś mordercą? No też nie. Tak więc nazwanie laski, która dosłownie świeci wszystkim na kamerce ekurestwem, to nie jest chamstwo, tylko powiedzenie czegoś dosadnie. Ale tutaj jest najlepsze, nie? Że tu, o, nie zesraj się, lul. A tu jeszcze chyba coś było. Plus, jeśli ktoś ma ochotę pokazywać cipsko, to by gówno do tego i wyzywając tę osobę jedynie pokazujesz swój brak kultury. No ja tu od razu odpiszę na bieżąco. Brak kultury, mylisz brak kultury z...
Ma kojarzysz taką legendę jak Czarna Wołga?
Sam ci porywała dzieci?
No.
No, to chyba jest odnośnik do tego. Aha, tak, to jest do tego. No. No to patrzmy sobie jeszcze dalej tutaj, bo to jest dosyć ciekawe. O, tu mamy kolejnego kretyna. Sex working, praca jak każda inna. Chyba gorzej budować swoją karierę na krzywdzie innej osoby. Fagata. <coughs> Jestem pewna, że sam oglądałeś pornole, co idzie z parą z korzystaniem z usług seksualnych, więc sklej pizdę. Te, Carmen, sama masz ten coś tu? Nie, ale oczywiście musi pokazać swoje ten zodiaki, inne sprawy, czyli po prostu odklejka taka typowa, tak? No to problem jest taki, że co innego jest... Wiecie, jaka jest różnica między OnlyFansem a na przykład oglądaniem porno? Stopniem profesjonalizmu. No i czasami też stawkami cenowymi. Nic poza tym. Tylko wiecie, szkopuł jest taki, że takie porno to się traktuje tylko i wyłącznie jak narzędzie. Jak młotek. Dosłownie wbijasz gwóźdź i po sprawie. To samo jest z kwestią tego. To samo jest z kwestią właśnie oglądania porno. Oglądasz, oglądasz, dana osoba zrobi swoje i wyłącza. Tak to wygląda.
<coughs> Tak więc szkopuł jest taki, że czy my szanujemy tutaj młotek, czy my mamy obowiązek mieć jakiś szacunek do młotka? Że jakieś uczucia ma, czy coś takiego? Nie. My traktujemy młotek jak narzędzie, my traktujemy porno jak narzędzie. A co za tym idzie? A co za tym idzie? No też jakoś tak, nie? No, sorry bardzo, ale poza tym, nie żeby coś, ale łatka zawsze zostaje. Nie chcę tutaj nic mówić, ale chociażby taka Mia Khalifa, pomimo tego, że też ma OnlyFansa, też wrzuca już bardziej stonowane zdjęcie, to w dalszym ciągu będzie znana tego, że skakała na czarnych bolcach. Jej pornole w hijabie w dalszym ciągu wszędzie latają po sieci. Ona z tego jest znana. Na tym zbudowała karierę. I powiem szczerze, ja bym jej nawet cześć nie powiedział. Właśnie ze względu na to. Nie, ale zobaczmy sobie tutaj pod tym. No to, czekaj, a może ja tutaj się coś jeszcze odniosłem? Duno niekoniecznie. Większość porno fruwa za free po internecie, więc to tyle korzystanie co kradzież czyjejś pracy, serwisu, no to sprawa pojebana, wiele osób tak robi. To, że są za darmo na większości platformach nie oznacza, że nie ma z tego pieniędzy. Nadal oparte są liczone na wyświetlenie, teraz nigdy się bla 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 bla. Aha, dobra, czyli tutaj jakaś taka odklejka. A, dobra. Mały stopek był, bo przez przypadek się wyświetliła drukarka. No to krótka piłka. Albo jesteś gwiazdą porno, albo influencerką. Czemu do pustych blond głów tak ciężko dotrzeć i nie widzicie, że jedni chcąc nie chcąc 18+, a na drugich młodzi się wzorują. Nikt nie ma problemu, że ktoś cipę pokazuje, ale nazywajmy rzeczy po imieniu jak jest. Przykład dzieciom mają dawać rodzice, a nie influ czy inni celebryci. Nikt nie będzie brał odpowiedzialności nie za swoje bachory. To jest prawda akurat. Pod tym względem, że influ nigdy nie bierze odpowiedzialności za swoje poczynania, widać było chociażby w przypadku tych skamów z AliExpress. Czy ktoś wziął odpowiedzialność za to? Nie. Dlaczego? Bo internet zapomina. Czy ktoś w ogóle jeszcze będzie wypominał na kamerki? No podejrzewam, że jeżeli się z czymś wkopie, to pewnie tak. <clears throat> Ale spoko. O, jeśli nie widzieć między pracą a Instagram, no właśnie. Problemem jest to, że widać typowo, że na strony porno wchodzą dorośli. Nawet jest takie zastrzeżenie. No dobra, wiadomo, że nastolatkowie też potwierdzą, że są dorośli i tak dalej, bo chcą sobie się pobawić, ale bez przesady, tak?
O. Jak chłop wysyła foty ziomusia do lasek, to kręcimy beczkę. Jak laska zarabia na kamerę. O, tutaj mamy właśnie takiego typowego frajera, tak? Tu mam takiego typowego debila. Wiecie, o co chodzi? Że według niego wysyłanie pindola do lasek jest spoko. Otóż nie dość, że nie jest spoko, nie dość, że jest to publicznie piętnowane, to jeszcze jest to nazywane gwałtem. Właśnie przez takie debilki jak Zesraśko. Jest to gwałtem nazywane. A najlepsze jest to, nie, że właśnie najlepsza jest taka hipokryzja, nie, że gość wyśle swojego mikrusa lasce, ona pokaże publicznie, żeby go wyśmiać, to on ją gwałci, tak? Ale jeżeli ona wyśle swoje nudesy i on to postanowi gdzieś pokazać, to on ją gwałci w dalszym ciągu. To jest taka typowa niekonsekwencja. Zaczyna mnie to naprawdę już denerwować i nie wiem, i zastanawiam się, do czego ten spierdolony feminizm pójdzie jeszcze dalej. Do czego to dojdzie jeszcze w tym feminizmie, nie? No. No. O, tutaj jest bardzo mądry komentarz. 2022. Pierdolenie o wszystkim, tylko nie o moralności. Chcesz pokazywać dupę za siano? Pokazuj, tylko ogarnijcie, że laska nagrywała z dziećmi na przykład TikToki, gdzie biega z nimi po centrum handlowym. Chce świecić ciałem? Niech świeci, ale niech odetnie się od tego targetu. Nie wiem, o kogo konkretnie chodzi. Podejrzewam, że jest tu mowa o jakiejś konkretnej osobie. Bo na pewno nie o Natsu. Ale jeśli tak, no pewnie tutaj chodzi o jakieś gówniane influ, nie? I się teraz odnoszą, a ja nie jestem w temacie. I w dupie mam to. No. Ej, to jest właśnie debilne, nie? A skąd wiesz, co się działo w ich życiu? Może na przykład stary nie płacił alimentów, a pieniądze skądś trzeba wziąć. Ja pierdolę. Mi się kojarzy tak naprawdę, że tłumaczyli nawet Natsu tym, że musiała dorabiać sobie na kamerkach, bo po prostu była biedna. Dlatego jakieś wakacje w Tunezji czy kij wie gdzie, nie? To jest naprawdę głupie. Wiecie, chciałem tak na szybko wam to pokazać, bo dla mnie to jest serio, ale To też między innymi pokazuje, jak bardzo social media potrafią spierdolić wszystko, tak? Potrafią też wpłynąć na te postrzeganie tych wszystkich relacji. To ja tutaj w ogóle, tu, o. Isamu daję w ogóle lajka za to, nie? Tak więc spoko. Ale generalnie powiem szczerze, że niepokoi mnie to, co się tak naprawdę już wyprawia. No ale to tyle w temacie, nie? Trzymajcie się, ludziska, miłego wieczoru i bez odbioru.